Jeżeli przyjrzycie się Państwo wnikliwie swoim ocenom i ocenom osób, które znacie, to możecie zauważyć, że system oceniania, choć jest różny dla poszczególnych osób, to jednak dla danej osoby jest spójny. Ocena tej rzeczywistości jest niczym innym jak płynącą informacją z poziomu świadomości tej osoby. Dzień dobry. Dzisiaj będę zastanawiać się nad tematem takim, w jaki sposób oceniamy rzeczywistość wokół siebie, czyli patrzymy na tę rzeczywistość i inaczej mówiąc, będę starała się wyjaśnić sposób, w jaki kreujemy nasze opinie na temat zjawisk, które nas otaczają. Na pewno Państwo zauważyliście, że mamy opinię na temat właściwie wszystkiego. Oczywiście proszę tu nie mylić opinię z wiedzą na temat wszystkiego, bo jasnym jest, że wiedzy, informacji nie mamy na temat wszystkiego, ale zazwyczaj opinie mamy na temat otaczających nas zjawisk. Te bowiem nie wymagają wiedzy, czyli informacji, ale wymagają obserwacji i uczestniczenia w tym, co tworzy naszą codzienność, czyli poprzez obserwację, poprzez to, co się dzieje, wydajemy opinię. Jeżeli przyjrzycie się Państwo wnikliwie swoim ocenom i ocenom osób, które znacie, to możecie zauważyć, że system oceniania, choć jest różny dla poszczególnych osób, to jednak dla danej osoby jest spójny, jest podobny. Co ja właściwie przez to rozumiem? Pomyślcie nawet teraz o osobie, którą dobrze znacie i pomyślcie o czymkolwiek, o jakimś zjawisku i zastanówcie się, czy nie możecie przewidzieć jej opinię.
Ja posilę się tutaj dwoma przykładami, zjawiskami z naszego życia. Jedno, wiemy, ile reklam leków mamy w telewizji, więc pomyślcie o osobie i zastanówcie się, jaką ma opinię na temat tego, czy leki, czy reklamy leków w telewizji są dobre lub złe. Innym przykładem może być, czy mieszkanie na wsi jest dobre, czy złe. Po chwili zastanowienia się zapewne będziecie mogli przewidzieć opinię tej osoby na te dwa zjawiska. Jeżeli przyjrzymy się temu, że możemy przewidzieć tą opinię, to domyślacie się, że musi być w systemie oceniania tej osoby, jak już wcześniej o tym powiedziałam, pewna spójność. Inaczej oznacza to, że w tle oceniania tej osoby będzie stała jakaś jedna czy dwie, czy dwie perspektywy, czy sposób oceniania rzeczywistości, który będzie porządkował system widzenia rzeczywistości tej osoby. Zgodzicie się ze mną Państwo, że jak kogoś bardzo dobrze znacie, to opinia tej osoby rzadko Was zaskakuje. I dzieje się to właśnie dlatego, że znacie perspektywę, czyli ten system oceniania tej osoby. W jaki sposób to wyczuwacie? Skąd właściwie jest ta spójność, że możecie ją zauważyć? Co to, co, co jest tą spójnością tak naprawdę? Spójnością i, ocen- i ocena tej rzeczywistości jest niczym innym jak płynącą informacją z poziomu świadomości tej osoby. Czyli osoba, którą znacie wy sami, jesteście w pewnym zakresie świadomości i tylko stamtąd możecie czerpać opcje, informacje, by rzeczywistość oceniać. Czyli jeżeli osoba jest krytyczna wobec rzeczywistości, to ma dostęp do poziomu świadomości, gdzie są opcje krytyczne. Jeżeli jest pozytywna, to ma dostęp do poziomu, gdzie są opcje pozytywne, a brak jest tych negatywnych. Jeżeli jest zazwyczaj neutralna, to z dużym prawdopodobieństwem ma dostęp do takiego poziomu świadomości.
Czyli oceniając rzeczywistość, nie jesteśmy, nie wiem, złośliwi, czegoś tam nie zauważamy, jesteśmy krytyczni, ale jest to dostęp do puli opcji naszej świadomości i ona zazwyczaj jest ograniczona. I stąd jest spójność, którą oglądacie w ocenianiu rzeczywistości tak naprawdę przez Was samych oraz przez inne osoby. Na pewno w tym momencie pojawiła się w Państwa głowach pewna wątpliwość albo pytanie, o co właściwie chodzi z tymi poziomami świadomości, bo zazwyczaj zakładamy, że my oceniamy rzeczywistość, a nie, że mamy dostęp do puli jakiejś tam opcji, że tą rzeczywistość oceniamy, więc trochę, in, in, trochę odwróciłam te stanowisko. No to ja wytłumaczę to na przykładzie. Wyobraźcie sobie Państwo brudnego, zaniedbanego i ubranego w takie już nieco znoszone łachmany staruszka. No i ten staruszek chodzi i zabłądził w dzielnicę domków jednorodzinnych, zresztą bardzo luksusową dzielnicę. Staruszek nie za bardzo wie, jak stamtąd wyjść, kręci się, nie wiem, słońce jest, zmęczony już, siada pod jednym z tych domków. Będę teraz mówić o poziomach świadomości osób mieszkających w tych domach, gdzie ten staruszek usiadł. Ta, ten poziom świadomości, jak będę o nim mówić, nie będzie tylko poziomem oceniającym staruszka, ale poziomem świadomości osoby, tej osoby oceniającej całą rzeczywistość, nie tylko tego starca. Nie będę odnosić się, do, się tu do wszystkich poziomów świadomości, jest ich więcej niż ja wymienię. Oprę się tylko na pięciu z nich. Najpierw będę mówić o osobie, która jest, czerpie ze świadomości, gdzie opcje oceniania rzeczywistości podporządkowane są lękowi, czyli poziom świadomości, gdzie dominującą cechą jest lęk. No i w jednym z tych domów mieszka pani z mężem i ona ma poziom świadomości lęku. Więc ona powie tak: kochanie, zobacz, kto siedzi pod naszym domem. Idź, zrób z nim coś, bo on wygląda, jak zaraz by tu miał wpaść, okraść, zrobić nam krzywdę. Przegoń go, bo nie wiadomo jeszcze, co on wymyśli.
To, co ta pani mówi, to, to w tle, co ona mówi, jest lęk. Wszystko, co ona mówi, wypływa z lęku. I z dużym prawdopodobieństwem wszystko, co ocenia, czyli całą otaczającą rzeczywistość, będzie mówić z poziomu lęku. We, jak gdyby we wszystkim, we wszystkim, we wszystkich jej oceniania będzie lęk. Osoba, która korzysta z poziomu świadomości, gdzie dominującą cechą jest na przykład wstyd, powie tak, czyli pani, kobieta mówi do swojego męża: kochanie, zobacz, kto siedzi pod naszym domem. No on źle wygląda. Pani załamuje ręce, naprawdę jest wstrząśnięta i mówi tak, no ty, jeszcze sąsiedzi pomyślą, że my tacy bogaci, a to jest nasz jakiś krewny i my go nawet do domu nie chcemy wpuścić. Ty wiesz co? Ty lepiej idź i go jakoś tak usuń stamtąd, najlepiej, żeby nikt nie widział. Kobieta mówiąca te słowa wstydzi się. W poprzednim przykładzie był lęk, pani była zlękniona, ta je się wstydzi. I jeżeli dominującą cechą jej poziomu świadomości jest wstyd, ona będzie zawsze się wstydzić za siebie, za innych, gdziekolwiek będzie, w jakimkolwiek środowisku, będzie się wstydzić również za to środowisko i za siebie, za, za wszystko, co ją otacza. Kolejnym poziomem świadomości, na którym się oprę, jest duma. Pani, korzystająca z tego przedziału świadomości, powie tak: kochanie, no zobacz, kto tam siedzi. No nie no, tak to być nie może. Nie pod moim domem, nie pod moim domem. A w ogóle to gdzie jest monitoring? No w takiej dzielnicy jak my mieszkamy, no to już powinien być przecież monitoring, bo taka osoba no nie przynależy tu, no nie powinna się przecież tu znaleźć w ogóle, no. Ty idź i go usuń, bo tak nie może być, no, no nie pod moim domem. Pani będzie dumna w wielu okolicznościach swojego życia i tą dumę będzie przejawiać i ona będzie widoczna.
Osoba, która korzysta z przedziału świadomości akceptacji, powie: zobacz, kochanie, ktoś siedzi pod naszym domem. Wiesz co, właściwie to jest ciepło na zewnątrz, niech on sobie posiedzi. Wygląda tak, jak gdyby odpoczywał. Jak się obudzi, to może weźmiemy jakąś kawę, wyniesiemy na ogród. Może zechce ten pan się do nas przyłączyć, może sobie porozmawiamy, może będziemy mogli w czymś mu pomóc. Akcepta, pani akceptuje rzeczywistość, akceptuje to, co się jej przydarza, zdarza, po prostu w tym jest. Osoba z poziomu miłości, ten poziom, poziom świadomości jest jej dostępny, powie: wiesz co, zobacz, jaki staruszek jest na zewnątrz, może byś go przywitał. Wiesz co, może to jest bardzo ciekawa osoba, może reprezentuje właściwie każdego z nas i nasze potrzeby. Może mógłby z nami tu trochę pobyć, może mógłby nas czegoś nauczyć. A może jak już sobie odpocznie i pobędzie z nami chwilę, powie, czy w ogóle chce naszej pomocy. Czyli zobaczcie Państwo, że w tworzeniu opinii na temat naszej rzeczywistości, to jak je tworzymy, czy jesteśmy wobec rzeczywistości łagodni, neutralni, czy jesteśmy krytyczni, będzie determinował nie nasz wybór, tak jak nam się zazwyczaj zda- zdaje, tylko będzie determinował poziom świadomości, do którego jesteśmy jak gdyby przyczepieni. Będzie, będzie determinował, będą determinowały te opcje w danym poziomie świadomości, a nie, jak my zazwyczaj myślimy, że my opiniujemy. No dobra, jak już to wszystko powiedziałam, to pytanie jest, co z tego wynika. Jak rozumiemy, jak działa schemat opiniowania i że to właśnie nie my opiniujemy, ale możemy skorzystać z pewnych opcji opiniowania, to z tego wypłynie pewna łagodność i wyrozumiałość. Z kolei z braku zrozumienia, w jaki sposób opiniujemy i od czego jesteśmy zależni w tych opiniach, będzie płynęła krytyka, ścieranie się stanowisk, które tak naprawdę w świetle tego, co powiedziałam, są bezsensowne, bo i tak, i tak poziomy świadomości nie znajdą zazwyczaj wspólnego porozumienia.
No to w tym momencie chciałam skorzystać z okazji i zaprosić Państwa do nieoceniania, do wstrzymywania się od wszelkich ocen i nieopiniowania również tych osób, które opiniują i Wy jesteście na te opinie narażeni i to Wam się za bardzo nie podoba. Podchodźcie do osoby opiniującej i nawet jak Wam się coś nie podoba, nie jako krytycznej, jako egocentrycznej, jako złośliwej, tylko pomyślcie, że być może ta osoba na dzisiaj ma tylko takie opcje opiniowania, tylko taki poziom świadomości jest jej dostępny. Zapewne kiedy przyjdzie czas i będzie mogła zmienić swoją świadomość i opiniować inaczej, to się o tym dowiecie. Dlatego ta osoba, dlatego, że ta osoba operuje tylko danymi z tego poziomu świadomości, wy jej nie oceniajcie. Spróbujcie Państwo nie oceniać i zobaczcie, jak ogromną ulgę to przynosi. I jak rykoszetem może inni również nie będą oceniać Was lub będą mniej krytyczni wobec rzeczywistości. Zachęcam Was bardzo serdecznie do tego, żebyście w komentarzach napisali, jak Wy szybko, wtedy ocenicie troszeczkę siebie, wydaliście opinię na temat tego, co wcześniej powiedziałam, czyli reklam leków w telewizji i wygód lub mniejszych lub większych związanych z mieszkaniem w mieście lub na wsi. A jeszcze bardziej będę zainteresowana tym, czy w ogóle udało się komukolwiek nie wydać żadnej opinii, czyli nie miała żadnego stanowiska ani wobec leków, ani wobec mieszkania na wsi, czyli umiała się wstrzymać od opiniowania. Mam nadzieję, że był to przydatny materiał, najbardziej przydatny do tego Państwo, by relacje między Wami układały się bardziej łagodnie, byście rozumieli, bo łagodność będzie wynikać z tego, że rozumiecie, że opinia, już wcześniej o tym mówiłam, to nie złośliwość i krytyka, ale dostęp do opcji, z których można korzystać, opiniując swoją rzeczywistość i zjawiska, w tym również oczywiście Was. Bardzo chciałam dzisiaj podziękować za słuchanie.
I tym łagodnym akcentem chciałam powiedzieć, bądźcie łagodni wobec siebie, jak opiniujecie, i wobec innych, jak opiniują Was i wszystko wokół siebie. Ogromnie dzisiaj dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Dziękuję bardzo.